Cześć, siemanko, słuchajcie, przyjechałem dzisiaj ja i dwóch kolegów z pracy, czyli spleciony kolega Krzysiu i kolega Turtles. Akurat syn kolegi ma rybę, nagramy. Zobaczcie, zobaczcie, mieliśmy się już zwijać, nie mógł złapać ryby i jest rybka. Jest pięknie i panowie, powiem wam, mam nagrane.
Uj, obiadowy taki do wzięcia. <laughs> Super.
I mam nagrane.
No, Szymon, pięknie.
Szymek, gratulacje.
Zdjątko jakie.
Piąteczka, Szymek. Pięknie.
Super. Coś zdjątko z rybą?
No.
No.
Jak łowca? Szczęśliwy w końcu.
No.
No, w końcu mu się udało, w końcu rybę będzie mógł zabrać.
Super. Na sam koniec.
Dobra, odłóż wędę, tylko nie na piach. No tam oprzyj o ten.
Uwaga, bo cię zahaczę.
No, oprzyj o stołeczek.
Dobra, wy się bawcie tutaj, róbcie sobie zdjęcia, dokończę mówić. No tak jak widzieliście, syn kolegi z pracy właśnie złapał swojego pierwszego pstrąga. Już się właśnie mieliśmy zwijać, ostatnie rzuty. A tu taka niespodzianka. No dzieciak szczęśliwy, o to właśnie w tym wszystkim chodzi, to jest piękne. Będzie łowił ryby, widać, że, na, że zapał ma. Wiem, że z Krzyśkiem chodzi już na Wisłę, też coś tam łowi. Super, naprawdę słuchajcie, bardzo fajna sprawa. Yy, nagrałem ostatnio troszeczkę ugięć wędek z nowej serii Savage Geara S G S dwa seria. Tutaj zresztą jeden z kolegów łowi dzisiaj na jeden z tych kijów. To to jest ten, ten kijek jeszcze raz, do ilu tu masz gramów?
No, do pięciu.
To jest ten do pięciu. No to ja też mam to ugięcie nagrane tam. Do pięciu gramów wklejeczka. Też zobaczycie sobie, chyba będzie nawet pierwsza wędka z tych, które będę pokazywał. Ugięcie tej wędki. No to oczywiście taki film dla zainteresowanych. Jak chcą sobie zobaczyć, jak te wędki się uginają, tam parę ładnych sztuk nagrałem. Yy, więc sobie zobaczcie, będzie więcej takich filmów. Yy, w tym filmie akurat jeszcze tego nie zrobiłem, ale w następnych filmach będę chciał też yy, mierzyć dolniki, bo też takich informacji nigdzie producenci nie podają, a u mnie na filmach będziecie mogli sobie to zobaczyć. Ale to, co jest fajne właśnie w tym wędkarstwie, to to, to szczęście tego dzieciaka. Zobaczcie, idzie teraz. Jak Szymek zdobycz.
No. Os- na ostatnim gwizdku.
Ekstra. Na ostatnim gwizdku, ostatnie rzuty. No tak bywa czasami, ale to jest fajne, co?
No. Na, na samym ostatnim rzucie.
Ostatni rzut, super. To my się będziemy zwijać. Zapraszam na film o wędkach. Elo!